Nazywam się Marta Zwierzchowska i jestem kierownikiem zespołu sprzedaży w aglomeracji śląskiej. Prowadzę grupę agentów ubezpieczeniowych, pomagając im rozwinąć swój biznes. Wraz z zespołem opiekuję się i wdrażam do pracy nowe osoby. To możesz być właśnie Ty. Z nami rozpoczniesz swoją współpracę bez konieczności inwestycji własnej, za to z dodatkowymi premiami przez pierwsze dwa lata współpracy. Czy może być bezpieczniej? Czy w takim razie warto zostać agentem ubezpieczeniowym P Z U? Zdecydowanie tak. Dla początkujących agentów przeprowadzamy szkolenia produktowe i sprzedażowe. Możesz także liczyć na wsparcie i zaangażowanie naszego zespołu. Szukasz nowego zajęcia lub chciałbyś rozszerzyć dotychczasowe? Lubisz poznawać nowych ludzi? A może chciałbyś zostać szefem dla siebie samego? Jeśli jesteś zainteresowany współpracą ze mną, zapraszam Cię do kontaktu. Do zobaczenia!